To jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Dzisiaj jest święto Eucharystii i kapłaństwa. Dlatego dzisiaj będzie o kapłaństwie. Własnego kapłaństwa się boję, własnego kapłaństwa się lękam i przed kapłaństwem w proch padam i przed kapłaństwem klękam. W lipcowy poranek mych święceń, dla innych szary zapewne, jakaś moc przeogromna znagła poczęła się we mnie. Jadę z innymi tramwajem, biegnę z innymi ulicą, nadziwić się nie mogę swej duszy tajemnicą. Oczywiście wiecie, że tak przed laty o swoim kapłaństwie pisał nieżyjący już poeta ksiądz Jan Twardowski. Kochani, trzeba przyznać, że bardzo lubimy temat księży. Pokazał to chociażby wyświetlony w 2018 roku film Kler w kinach, który po 1989 roku jest na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o liczbę osób, które oglądały polski film. No, warto przy okazji dodać, że reżyserem tego filmu był zdeklarowany ateista, a aktorzy, którzy w nim biorą udział, też nie za dużo mają wspólnego z Kościołem. Ale na szczęście nadal w Polsce na pierwszym miejscu po 1989 roku, jeżeli chodzi o liczbę widzów, które oglądały w kinie film, to na pierwszym miejscu ciągle pozostaje Ogniem Mieczem, na drugim miejscu pozostaje Pan Tadeusz, na czwartym miejscu pozostaje Quo Vadis. No właśnie, skoro lubimy temat księży, to pewnie też nie brakuje różnych opowieści, kawałów, anegdot, dowcipów o księżach. Zastanawiamy się czasami, jak to jest z tym celibatem księży i dlatego sobie czasami żartujemy, że pewnie musieli się w tłumaczeniu pomylić, że miało być, że będziesz żył w celibacie, a miało być, że będziesz żył w celi, bracie. Lubimy też, kochani, temat pieniędzy księży. Dlatego też wymyślamy tego typu powiedzenia, że żaden dominus vobiscum nie umarł nad pustą miską, albo że księdzu to i ktoś coś w lesie przyniesie.
No, księża nie są wcale w tym względzie lepsi, bo też potrafią się odgryźć za różne uszczypliwe dowcipy. Kiedyś ksiądz Jan Twardowski, poeta, napisał taki wierszyk. To moi najlepsi parafianie, mówi ksiądz proboszcz, oprowadzając po cmentarzu. Nie obmawiają mnie, nie piszą na mnie anonimów i najwięcej przynoszą dochodów. No właśnie, ale jak jest naprawdę z tym kapłaństwem? Święty Jan Paweł II w swojej książce, napisanej, wydanej w 50-lecie swoich święceń kapłańskich, napisał, że kapłaństwo z jednej strony jest wielką tajemnicą, ale z drugiej strony jest darem, który nieskończenie przerasta człowieka. No bo choć, jak podkreśla autor listu do Hebrajczyków, każdy kapłan z pomiędzy ludzi jest brany, dla ludzi jest ustanawiany, to jednak ma świadomość tego, że Chrystus powiedział kiedyś na kartach Ewangelii: nie wyście mnie wybrali, ale to ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili. Dlatego spróbujmy choć przez chwilę popatrzeć na kapłaństwo, które choć jest stylem życia wbrew naturze, to jednak mimo wszystko jest pomysłem samego Pana Boga. Autor listu do Hebrajczyków nazywa Jezusa Chrystusa, zresztą słusznie, arcykapłanem Nowego Przymierza. A Pan Jezus od początku pragnął, żeby Jego kapłaństwo trwało wiecznie. Dlatego z tym kapłaństwem postanowił się podzielić również z człowiekiem. Co to w ogóle znaczy być kapłanem? Według świętego Pawła kapłan to przede wszystkim szafarz Bożych tajemnic. Święty Paweł poucza: niech więc uważają nas ludzie za sługi Chrystusa i za szafarzy tajemnic Bożych. A od szafarza już tutaj się żąda, aby każdy z nich był wierny. Szafarz to jest określenie specyficzne i oryginalne. Nie sposób je tutaj zastąpić innym słowem. Oczywiście mówiąc o szafarzu, wcale nie chodzi o osobę, która robiłaby szafę. Szafarz nie jest właścicielem. Szafarz jest tym człowiekiem, któremu zostały powierzone pewne dobra, aby on je sprawiedliwie i odpowiedzialnie rozdzielał.
I każdy kapłan otrzymuje od Pana Jezusa Słowo Boże i sakramenty i musi je odpowiedzialnie przekazywać. Dlatego widzicie, nie może sobie pozwalać na to, aby podczas głoszenia Bożej nauki z różnych powodów, czy ze strachu, czy z lęku, czy z nieprzygotowania, czy z fałszywego współczucia wobec innych, Słowo Boże ucierpiało wskutek ludzkiej niedbałości. Kapłan też nie może być nonszalancki w sprawowaniu liturgii. Nie może robić po swojemu, ale ma czynić wszystko zgodnie z tradycją Kościoła, bo jak napisał święty Jan Paweł II w encyklice o Eucharystii, kapłan, który wiernie sprawuje mszę świętą według norm liturgicznych oraz wspólnota, która się do nich dostosowuje, ukazują w sposób dyskretny, lecz wymowny swą miłość do Kościoła. No, kapłan musi czasem postawić pewne wymagania przy sakramencie chrztu czy przy sakramencie małżeństwa, ale nie dlatego, że dziecko jest czemuś winne, nie dlatego, że chce stanąć na drodze do ludzkiej miłości, ale po prostu dlatego, że i za to dziecko, i za tę rodzącą się miłość małżeńską kapłan także czuje się w jakimś stopniu odpowiedzialny. Mówi się ładnie, że kapłan sprawuje Eucharystię in persona Christi, uosabiając Chrystusa, działając w osobie Chrystusa, zastępując Chrystusa, przywołując Chrystusa. Dlatego kapłan podczas mszy świętej zbawcze wydarzenie Kościoła uobecnia. To znaczy, że dzięki posłudze kapłańskiej wydarzenie z ostatniej wieczerzy, z Golgoty, z poranka zmartwychwstania staje się aktualne. Jedyna ofiara Jezusa Chrystusa, która się dokonała na krzyżu, dokonuje się jednocześnie na konkretnym ołtarzu, w konkretnym kościele. Tu i teraz. Dzięki właśnie temu działaniu in persona Christi. Można by postawić pytanie, jak realizować kapłaństwo. No to jest pytanie dosyć trudne, bo choć kapłaństwo jest jedno, Chrystusowe, to tych, którzy je realizują, jest wielu, a nawet tysiące.
Święty Jan Maria Vianney na przykład był przekonany, że jako kapłan zasadniczą część swojego posługiwania powinien realizować w konfesjonale. Spędzał w konfesjonale bardzo dużo czasu. Był, jak się dzisiaj o nim mówi, więźniem konfesjonału. Z kolei święty Maksymilian Maria Kolbe podczas II wojny światowej aresztowany przez Niemców i osadzony w Oświęcimiu, dobrowolnie ofiarował się na śmierć za innego więźnia, który był mężem i ojcem. Umierał w bunkrze głodowym, ostatecznie dobity zastrzykiem, zmarł 14 sierpnia 1941 roku. Z kolei błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, ten z kolei głosił kazania, modlił się w intencji ojczyzny, bo był przekonany, że tak samo jak Jezus Chrystus, tak również i jego Kościół, wszyscy, którzy do Kościoła należą, są orędownikami wolności. Zresztą zgodnie z tym, co powiedział święty Paweł, ku wolności wyswobodził was Chrystus. Błogosławiony Jerzy został zabity przez komunistów. I tylko dlatego, że właśnie zło dobrem zwyciężał. Dlatego, kochani, dziwi mnie fakt, że są dzisiaj w Polsce ludzie starsi, którzy tak szybko zapomnieli, czym był komunizm. I na nowo wybierają ludzi, którzy w swoich hasłach nawiązują do poprzedniej epoki. I tym, jako człowiek z młodszego pokolenia, mogę się czuć autentycznie zgorszony. Właśnie taką postawą starszych z pokolenia wyprzedzającego mnie mogę się czuć zgorszony. No właśnie, a jak współcześnie to kapłaństwo realizować? No myślę, że tak samo jak wielcy kapłani z przyszłości. Inspiracją dla nas może być Ewangelia. Pan Jezus do nas mówi: oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. A święty Paweł dodaje: głoś naukę, nastawaj w porę, nie w porę. W razie potrzeby wykaż błąd, poucz, podnieś na duchu, z całą cierpliwością ilekroć nauczasz.
Dziś, jako kapłani, w sumie musimy się mierzyć z lewactwem, z liberalizmem, którzy chcą wydrzeć innym ludziom Pana Boga z serc. I my, kapłani, musimy robić wszystko, żeby się tak nie stało. Oczywiście atakują nas za to, stawiają nas w złym świetle, chcą nas obrzydzić najmłodszemu pokoleniu, dzieciom, młodzieży. Trudno. My to, co robimy, zgoda, może czasem nie do końca umiejętnie, ale robimy to przede wszystkim z miłości i z troski o was. Pamiętam przy okazji, mówiąc o tym, wskazania papieża Benedykta XVI, który w 2006 roku w katedrze warszawskiej, gdy był w czasie pielgrzymki w Polsce, powiedział takie słowa. Wierni oczekują od kapłanów tylko jednego, aby byli specjalistami od spotkania człowieka z Bogiem. Nie wymaga się od księdza, aby był ekspertem w sprawach ekonomii, budownictwa czy polityki. Może być, ale oczekuje się od niego przede wszystkim, aby był ekspertem w dziedzinie życia duchowego. Dlatego, kochani, zobaczcie, nie jest prawdą, jak czasami zapewniają nas laickie media, że kapłaństwo wykoślawia, że kapłaństwo jest źródłem pedofilii, że kapłaństwo uczy egoizmu i egocentryzmu. Nie jest też prawdą, że kapłanem zostaje człowiek, który się w życiu do niczego nie nadaje. Prawdą jest, że Pan Jezus czasami wybiera to, co proste, to, co niemocne w oczach tego świata. Ale tylko po to, żeby nas, kapłanów, uczyć pokory, żebyśmy się nie czuli gwiazdorami, że tylko ludzie będą na nas zwracali uwagę, ale żebyśmy przede wszystkim naszym posługiwaniem głosili Chrystusa i Jego Ewangelię. Taką myśl nam zostawił święty Jan Maria Vianney. Gdybyśmy nie mieli kapłaństwa, nie mielibyśmy Pana. Kto go umieścił w tabernakulum? Kapłan. Kto przyjął naszą duszę u początku jej życia? Kapłan. Kto ją żywi, by dać jej siłę na wędrówkę? Kapłan. Kto ją przygotowuje na spotkanie z Bogiem? Kapłan. Ciągle kapłan.
Dlatego myślę, kochani, że szczególnie dzisiaj jest jakby aktualne wezwanie do tego, byśmy uczyli się szacunku i pokory wobec kapłaństwa. Może to też już czas najwyższy, abyśmy w naszej ojczyźnie, w naszych środowiskach poradzili sobie z nieznaną w sumie na tak wielką skalę w innych krajach tym, co nazywamy zjawiskiem antyklerykalizmu. Antyklerykalizm jest wybitny i największy właśnie w Polsce. Nie ma co tylko zwracać uwagi na wiek albo na wygląd księdza. Bo za stary, bo za młody, bo za gruby, bo za chudy, bo się uśmiecha albo się nie uśmiecha. Jeżeli nie potrafimy szanować konkretnego kapłana, to może chociaż szanujmy jego kapłaństwo. Dlaczego? Dlatego, że w tym wszystkim chodzi o kapłaństwo Jezusa Chrystusa. Własnego kapłaństwa się boję, własnego kapłaństwa się lękam. I przed kapłaństwem w proch padam, i przed kapłaństwem klękam. W lipcowy poranek mych święceń, dla innych szary zapewne, jakaś moc przeogromna znagła poczęła się we mnie. Jadę z innymi tramwajem, biegnę z innymi ulicą. Nadziwić się nie mogę swej duszy tajemnicą.